Zajmujemy się wielkoskalowymi projektami fotowoltaicznymi oraz magazynami energii.
Sungrow jest jednym z największych producentów sprzętu do fotowoltaiki na świecie. W sektorze Utility oferujemy falowniki szeregowe, falowniki centralne oraz stacje transformatorowe.
Nasi klienci mogą liczyć na wsparcie w zakresie doboru produktów oraz w całym procesie od momentu zamówienia aż do dostarczenia i uruchomienia w ich lokalizacji.
Nasz serwis jest w stanie pomóc już po zainstalowaniu, w trakcie uruchomienia instalacji. Także wspólnie z partnerami rozwiązujemy problemy.
W pracy Sungrow najbardziej lubię to, że każdy projekt stawia przed nami inne wymagania i inne wyzwania. Dzięki temu praca nie jest powtarzalna i monotonna.
Przede wszystkim nie korporacyjny styl pracy. Zbudowaliśmy bardzo fajny zespół. Pracuje się w sposób koleżeński. Ja jestem nowym pracownikiem w Sungrow, mam dużo wsparcia od kolegów i rzeczywiście porównując to do innych pracodawców, pracuje się naprawdę w bardzo dobrej atmosferze.